Czy wiesz, że dieta śródziemnomorska jest uznawana za najzdrowszą dietę świata? To rekomendacja największych organizacji zajmujących się zdrowiem i żywieniem człowieka, a jej działanie jest najlepiej przebadane naukowo. Choć brzmi nieco egzotycznie, jej zasady są proste, logiczne i świetnie sprawdzają się także w polskiej kuchni. Kluczowe założenia tej diety znajdziesz w formie piramidy, która pokazuje, jak łatwo można zadbać o zdrowie każdego dnia. Na start poznaj 5 fundamentalnych zasad diety śródziemnomorskiej, które warto zapamiętać i zastosować w swojej rutynie żywieniowej. Fundament numer 1. Warzywa i owoce. Stanowią one podstawę każdego głównego posiłku w ciągu dnia. Fundament numer 2. Zdrowe tłuszcze. Przede wszystkim oliwa z oliwek extra virgin. Idealna zarówno na zimno do sałatek, jak i na ciepło do pieczenia czy duszenia potraw. Fundament numer 3. Ryby i produkty spożywcze pochodzące z morza. Spożywaj je przynajmniej 2 razy w tygodniu, by dostarczyć organizmowi cennych kwasów omega-3. Czwarty fundament to produkty pełnoziarniste. Pieczywo, kasze, makarony. Włączaj je codziennie do swoich posiłków w dowolnych konfiguracjach. I uwaga! Na koniec zostawiłam coś naprawdę ważnego. Centralny filar diety śródziemnomorskiej. Jest nim radość z jedzenia, wspólne posiłki i samodzielne przygotowanie potraw. To jest prawdziwa esencja tego stylu życia. Celebruj chwilę przy stole z rodziną, przyjaciółmi, czerpiąc radość z każdego kęsa. Chcesz poznać więcej tajników, porad i refleksji na temat diety śródziemnomorskiej okiem psychodietetyka? Sięgnij po e-book Królowa Dieta. Link znajdziesz w moim bio i na stronie ciachoodporna.pl.